Śpiewaj.
Kotek
O, mówi Dominika.
Nie wiem, co robi.
Kotek Puszek z czarną łapką. Puszek z czarną łapką. No, zaśpiewaj, no.
Kiedy twój świat się wali, a jeśli musisz wszystkie mosty spalić, kiedy wykorzystasz już wszystkie opcje, a jeśli myślisz, że to już koniec, kiedy twój świat się wali, postaw na mnie. A jeśli musisz wszystkie mosty spalić, postaw na mnie. Kiedy wykorzystasz już wszystkie opcje, postaw na mnie. A jeśli myślisz, że to już koniec, postaw na mnie. Postawiłbyś krzyżyk, gdy kryzys by przybył. Nie liczysz na innych, a błąd jest gdzieś w tym ty. Myślisz, że nigdy, że nikt i że silny sam musisz być, gdy milczy twój instynkt. Nie widzisz, że mylisz się? Ja jestem obok i mogę ci pomóc wtedy, gdy inni nie mogą. Liczyć na mnie zawsze możesz, wierz mi, ja nie z tych, co nigdy nie podadzą ręki. Więc zawsze, gdy problemów świat da ci maks, ej, nie odpuszczaj, tylko postaw na mnie, postaw na mnie, kiedy werdykt już zapadnie. Ja nie spaprzę, nie odpuszczę, dam też wsparcie, z każdej sytuacji jakieś wyjście znajdę. Ja jestem tu, zapamiętaj to na zawsze. A weź ten groove i zagraj w przestrzeń, na treble puść, bo to drum spec, ej, na mieście wrzuć. W słuchawki brzmień treść, ja jestem tu i zawsze będę, i zawsze będę, i zawsze będę, i zawsze będę, i zawsze będę. Kiedy twój świat się wali, wiesz co robić.
Tak.
Postaw na mnie. A jeśli musisz wszystkie mosty spalić, wiesz co robić. Postaw na mnie. Kiedy wykorzystasz już wszystkie opcje, wiesz co robić. Postaw na mnie. A jeśli myślisz, że to już koniec, wiesz co robić.
Po co porzucać sny przy pierwszym stopniu? Po co przy pierwszej gumie zjeżdżać na postój? Po to jest ten głaz, żeby rozkuć go, bo wyzwania podrywają do lotu. Bo tu nie czas, nie miejsce na rezygnację, to odruch, by na każdy werbel kłaść akcent. Więc zanim zachce ci się wcisnąć kancel, egzamin zdać chcę, by ci dźwignąć. Zatem nie ma co rościć pretensji do świata, bo masz mnie tu zawsze jak Hewlett ma Packard. A tak, przypuśćmy na niemoc i smutek, mamy budżet, którym jest uśmiech. Czas zlikwidować ten dla dolin karmnik. Ej, zróbmy zmartwień recycling, więc postaw na mnie, ale też czasami bądź tym kimś, na kogo mogę postawić.
Kiedy twój świat się wali, wiesz co robić.
Tak.
Postaw na mnie. A jeśli musisz wszystkie mosty spalić, wiesz co robić. Postaw na mnie. Kiedy wykorzystasz już wszystkie opcje, wiesz co robić. Postaw na mnie. A jeśli myślisz, że to już koniec, Wiesz, co robić.
Postaw na mnie.
Kiedy twój świat się wali, wiesz, co robić.
Postaw na mnie.
A jeśli musisz, wszystkie mosty spalić, wiesz, co robić.
Postaw na mnie.
Kiedy wykorzystasz już wszystkie opcje, wiesz, co robić.
Postaw na mnie.
A jeśli myślisz, że to już koniec, wiesz, co robić.
Postaw na mnie.
Uber on me. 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 Uber on me.